Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To nasze spotkanie modlitewne, formacyjne, spotkanie dla małżonków i dla rodzin, dla rodziców. Zacznijmy konferencję. Najpierw jednak pomódlmy się w intencji wszystkich rodzin, szczególnie tego dekanatu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo rodzin, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ta dzisiejsza konferencja, która jest pierwszą częścią tego jubileuszu, ona ma za zadanie po pierwsze to przywrócić nam nadzieję, bo taki jest cel tego całego roku jubileuszowego. To znaczy, że jesteśmy wezwani do tego, aby zobaczyć, że Pan Bóg, który powołuje nas do bardzo konkretnej roli, powołuje was do tego, żebyście byli rodzicami, żebyście byli małżonkami. Szczególnie na tej drodze chcę pokazywać nadzieję i też tę nadzieję, która nie jest tylko i wyłącznie zwykłym, tanim pocieszaniem się, ale która jest mocą, która jest cnotą teologalną, ale jest także łaską od Pana Boga, która pomaga widzieć więcej, widzieć dalej, która pomaga dostrzegać też rzeczy nadprzyrodzone w tej naszej codzienności, w tej takiej zwyczajności. Dlatego zapraszam, żebyśmy także spojrzeli na takie zadania, też wyzwania, które stoją dzisiaj przed rodziną i przed małżonkami, właśnie po to, żeby tę nadzieję zobaczyć, żeby na to wszystko popatrzeć oczami Słowa Bożego, oczami wiary, oczami Pana Boga, bo dopiero taka perspektywa, ona w właściwy sposób pomaga nam wszystkim zobaczyć, gdzie stawia nas Pan Bóg i także do czego nas wzywa. Dlaczego dzisiaj tak dużo mówimy o rodzinie i dlaczego rodzina jest taka ważna? Po pierwsze, należy sobie uświadomić, że rzeczywiście to w rodzinie wszystko się zaczyna. Jest taka książka Mary Eberstadt, Jak Zachód utracił Boga. I tam autorka podaje wiele bardzo, bardzo ciekawych argumentów na to, dlaczego szczególnie zachodnia cywilizacja coraz bardziej się laicyzuje. I mówi oczywiście o różnych prądach kulturowych, mówi o prądach filozoficznych, mówi o pewnym materializmie, który bardzo wyraźnie wkrada się w życie ludzi Zachodu, ale mówi, że takim najważniejszym, kluczowym, można by powiedzieć koronnym argumentem na upadek zachodniej cywilizacji to jest to, że ona utraciła zupełnie, że W tej cywilizacji rodzina utraciła znaczenie. Ona mówi, wszystko zaczyna się w rodzinie. Całe chrześcijaństwo, ono rodzi się w rodzinie. To w rodzinie przychodzi na świat Syn Boży, to w rodzinie on jakby uczy się życia i tam wzrasta. W rodzinie przekazywana jest Ewangelia. Rodzina jest takim naturalnym środowiskiem, w którym to wszystko, co związane z Panem Bogiem, to wszystko, co związane z Ewangelią, w sposób naturalny wzrasta. To w rodzinie Ewangelia najlepiej jest rozumiana i w rodzinie wszystkie relacje do Pana Boga, to takie kluczowe, które potem oczywiście rzutują na te relacje w rodzinie, to one tam się rozwijają i tam we właściwy sposób kształtują człowieka. A zatem dlatego dzisiaj tak bardzo dużo czasu poświęcamy rodzinie, bo chcemy wskazać, że to jest to miejsce, to jest ta mała wspólnota, to jest ten domowy kościół, w którym rodzi się wiara i w którym wiara jest przekazywana. Po drugie, to takie znaki czasu, które Pan Bóg nam daje, chcąc pokazać, że rodzina jest tym miejscem, które On jakby sobie szczególnie umiłował. Zobaczmy, że w naszej diecezji my jeszcze lepiej chyba to możemy widzieć, ponieważ beatyfikacja rodziny Ulmów, która przed 2 laty, właściwie dokładnie przed 2 laty miała miejsce, pokazuje nam, że rzeczywiście rodzina jest miejscem realizacji powołania do świętości. Błogosławiony Józef i Wiktoria Ulmowie wraz z 7 dzieci uczą nas i pokazują, że świętość to jest wierność swojemu powołaniu, że świętość to jest heroizm także w miłości, że świętość to jest taka miłość, która realizuje się w codziennym życiu, nie jakimś bardzo spektakularnym, nawet nie podczas kiedy dzieją się jakieś wielkie czy spektakularne rzeczy, że ta świętość rodzi się w zaciszu domu, w umiejętności przebaczania, w umiejętności kochania, w umiejętności bycia wiernym, w umiejętności życia Ewangelią na co dzień, w tych takich bardzo zwyczajnych rzeczach. Zobaczmy, że Józef i Wiktoria to byli bardzo prości ludzie, ale jedną z takich charakterystycznych rzeczy to jest ten egzemplarz Nowego Testamentu i bardzo sczytany, ale nawet pozakreślanych, w którym Józef i Wiktoria i cała rodzina uczyła się miłości do bliźniego, uczyła się służyć innym, być dla drugiego człowieka. To potem wydało konkretne owoce i w tej postawie przyjęcia tych Żydów, a także w pewnej gotowości także na oddawanie życia dla drugiego człowieka.
I w końcu trzeci argument, ale argument najważniejszy. Dlaczego tak bardzo dużo dzisiaj poświęcamy rodzinie? To jest argument z wiary. Ponieważ zobaczmy, że każdy rodzic, kiedy przynosi do Kościoła, do Pana Boga swoje dziecko, żeby włączyć je do wspólnoty Kościoła poprzez sakrament chrztu, to wtedy deklaruje gotowość do tego, żeby prowadzić to dziecko do Pana Boga. On jakby na siebie bierze obowiązek prowadzenia go do Pana Boga, takiej formacji, wychowania, nauki modlitwy, nauki Pana Boga, nauki tego wszystkiego, co wynika z Ewangelii. Więc to wszystko, co się potem w następstwie dzieje, to rzeczywiście wynika z sakramentu chrztu. Każdy rodzic mówił oficjalnie wobec całej wspólnoty, że rzeczywiście chce i deklaruje się, żeby swoje dziecko prowadzić do Pana Boga, żeby dla niego być takim pierwszym katechetą, takim wychowawcą, tym, który uczy go wszystkiego związanego z Panem Bogiem. I to nie dotyczy tylko pierwszych lat życia tego młodego człowieka. Nie dotyczy tylko przygotowania do pierwszej Komunii Świętej, ale także dalej. Oczywiście ta formacja się zmienia. Zmieniają się metody tej formacji z latami. Niemniej jednak to zawsze rodzice są tymi katechetami i tymi, którzy pokazują, jak w praktyce żyć Ewangelią, jak prowadzić życie modlitewne, jak prowadzić życie sakramentalne. To oni swoim przykładem, swoim życiem, swoim odniesieniem do Pana Boga pokazują, czy to dla nich jest ważne, czy może schodzi na jakiś drugi czy trzeci plan ich życia. A zatem to ten argument z wiary, argument z tego, że przed Panem Bogiem deklarowaliśmy gotowość prowadzenia dzieci do Pana Boga, to jest ten argument, który także powinien wracać, nawet w kolejnych latach, kiedy te dzieci są już dorosłe, czy to w naszej modlitwie, czy to w jakiejś radzie, czy czasem nawet upomnieniu, kiedy coś nie jest właściwe. Na co warto zwracać uwagę w tym prowadzeniu młodych do Pana Boga i także w realizacji swojego powołania, bo chciałbym, żeby to wybrzmiało, że to, że ta konferencja dotyczy po pierwsze takiego powołania małżonków, ale zaraz potem tego, w jaki sposób prowadzić młode pokolenie do Pana Boga, to tylko dlatego, że powołaniem małżonków oczywiście jest miłość. Potem owocem tej miłości są dzieci, ta miłość także na nich jest przelewana, Potem w efekcie jest wychowanie, prowadzenie do Pana Boga i tak dalej, ale chciałbym podkreślić, że to jest forma realizacji powołania. To znaczy, że po pierwsze to jest nasza droga do świętości, droga każdego małżonka, każdego ojca i każdej matki, droga do świętości. A po drugie, to jest jakiś obowiązek, ale z kolei jeżeli Pan Bóg powołuje nas do pewnych rzeczy, to daje łaskę i daje nam też szczęście, taki pokój serca, że to jest właściwa droga. Oczywiście to wymaga czasami bardzo dużo. To wymaga i stawia nas przed jakimiś różnorakimi trudnościami. To czasami powoduje, że rzeczywiście rodzice uronią łzę albo cierpią, patrząc na życie swoich dzieci. Albo jak bardzo dużo ich kosztuje to wychowanie, jak bardzo dużo ich kosztuje wysiłku i takiej energii prowadzenia ich do Pana Boga. Ale to wcale nie znaczy, te wszystkie przeciwności i te wszystkie trudności, to wcale nie znaczy, że to nie jest właściwa droga, to po pierwsze, a po drugie, to wcale nie znaczy, że te trudności zabierają małżonkom czy pokój serca, czy szczęście, czy taką radość z tego właśnie faktu, że realizują swoje powołanie. To znaczy, że Pan Bóg zaprasza nas także do tego, abyśmy byli w tym wszystkim szczęśliwi. Będąc czy mamą, czy tatem, będąc także małżonkami. A zatem na co zwracać uwagę? Po pierwsze, człowiek, on rozwija się w relacji do drugiego człowieka. To znaczy, że człowiek dopiero w momencie, kiedy buduje tę relację, który uczestniczy w jakichś relacjach, wtedy się rozwija. Wtedy jeszcze bardziej staje się człowiekiem. To znaczy, że w rodzinie kluczowa jest ta relacja. To jest taki w cudzysłowie trochę klimat zaufania, miłości, poczucia bezpieczeństwa. To znaczy, że dopóki dziecko nie czuje się bezpiecznie we własnej rodzinie i we własnym domu, no to tam wychowanie czy formacja będzie bardzo, bardzo trudno przebiegała. To jest taka absolutna podstawa, takie tło jakiejkolwiek formacji, tło jakiegokolwiek prowadzenia do Pana Boga. Relacje. I oczywiście trzeba mieć świadomość, że to są zupełnie inne relacje mama-dziecko, czy mama-syn, czy mama-córka, czy ojciec z dzieckiem. One oczywiście powinny być nacechowane miłością i zaufaniem i tym bezpieczeństwem i pewną wrażliwością. One powinny być takie, które dają poczucie bezpieczeństwa, ale to nie są takie same relacje, jakie na przykład to dziecko, czy potem ten nastolatek ma ze swoimi kolegami. To znaczy z jednej strony rzeczywiście miłość, zaufanie, poczucie bezpieczeństwa, ale z drugiej strony taki pewien zdrowy dystans który pomaga w tym wychowaniu, który pomaga w tej formacji. To nigdy nie będą takie same relacje, z wielu względów. Ale i nawet jeżeli mamy czasami, być może rodzice mają trochę taką zazdrość, że dzieci mają dużo lepsze relacje, czy to ze swoimi rówieśnikami, czy w ogóle z innymi ludźmi. Natomiast ta relacja rodziców do dziecka, ona jest rzeczywiście inna, nacechowana pewnym dystansem, ale ona jest kluczowa w tym, żeby budować coś więcej. Więc warto poświęcić czas rzeczywiście na tą relację. Kiedyś zrobiono takie badania globalne. Taka profesor z Uniwersytetu w Australii zrobiła takie na bardzo, bardzo szerokiej grupie osób badania tego pokolenia, które jako pierwsze miało stały dostęp do internetu. Pokolenia młodych, młodych ludzi. Ona to nazwała iGeneration, czyli takie internetowe pokolenie. I co ciekawe, otóż tam pytano o różne rzeczy. Otóż okazało się, że ci nastolatkowie, którzy mają stały dostęp do internetu, czyli w swoim zazwyczaj telefonie, smartfonie mają okno na cały świat, pomijając, czy to jest dobre, czy to jest złe, więc zapytano ich, jak oceniają relacje ze swoimi rodzicami, z tymi najbliższymi ludźmi i czy jeżeli mieliby wybierać pomiędzy spotkaniem z rówieśnikami, ale w przestrzeni tej cyfrowej, a pomiędzy spotkaniem z najbliższą rodziną już w rzeczywistości twarzą w twarz, co by wybrali. I okazało się, i to było zaskakujące, okazało się, że blisko 70%, więcej niż 2/3, odpowiedziało, że rzeczywiście woleliby spotkać się ze swoimi rodzicami, ze swoimi bliskimi. To znaczy, że nawet jeżeli współczesny młody człowiek, on bardzo dużo czasu spędza w tej przestrzeni medialnej, w przestrzeni internetowej, to wcale nie znaczy, że on nie chce tej relacji i nie chce tych relacji. Oni rzeczywiście bardziej są wycofani, oni rzeczywiście lepiej czują się w tym świecie internetowym, rzeczywiście czasami dla nich takie relacje międzyludzkie są pewnym wyzwaniem, natomiast to nie znaczy, że oni ich nie doceniają, to nie znaczy, że ich nie chcą. Więc czasami, i to jest rola rodziców, czasami warto, żeby niejako trochę delikatnie pchnąć do tych relacji, to znaczy samemu wychodzić z inicjatywą, samemu proponować pewne rzeczy, bo potem te relacje, spędzanie czasu w różny sposób, w taki najbardziej prozaiczny, on rzeczywiście potem owocuje taką relacją, która w tym młodym człowieku wzbudza zaufanie.
I to pewnie kiedyś, szczególnie w jakichś takich momentach trudnych dla tego młodego człowieka, może także zaowocować takim zaufaniem, że on przyjdzie, zapyta czy opowie, a to już jest bardzo dużo jak dla tego pokolenia. Po drugie, to przykład rodziców. To jest powiedzenie bardzo, bardzo stare, że rzeczywiście słowa uczą, ale to przykłady pociągają. To znaczy, że rodzice mogą mówić o najpiękniejszych rzeczach i w najpiękniejszy sposób, mogą nakazywać przeróżnych rzeczy, ale jeżeli przykład ich życia nie potwierdza tej nauki, nie pokazuje, że rzeczywiście to jest dla nich ważne. Jeżeli rodzic sam nie uklęknie do pacierza, to oczywiście może wymagać i może wręcz wymusić to w swoim dziecku, żeby on się codziennie modlił, natomiast to nie będzie wychowanie. To będzie jakieś wymuszanie. Można byłoby powiedzieć już tak nieco ordynarnie, to będzie może nawet jakaś tresura, ale do momentu, kiedy on sam nie uklęknie, nie uklęknie z nim, no to zawsze będzie coś, co jest wbrew takiemu prowadzeniu, takiemu wspólnemu kroczeniu do Pana Boga. A więc to przykład rodziców. I nie tylko chodzi o modlitwę, chodzi także o takie codzienne życie, o takie odnoszenie się czy do siebie nawzajem, czy do wszystkich innych. Przykład takiego życia, bo młode pokolenie, już nawet dzieci, ale nastolatkowie szczególnie, oni są świetnymi obserwatorami i oni bardzo dobrze widzą i bardzo szybko dostrzegają dysonans pomiędzy tym, co mówimy, a tym, jak żyjemy. I to współczesne pokolenie internetowe, ono jeszcze bardziej jest wrażliwe na pewną nieszczerość, na to, że my nie żyjemy według tego, co głosimy, nie żyjemy według tego, czego sami od innych wymagamy. Więc to jest kolejna rzecz. I w końcu to jest też to, że to rodzice są odpowiedzialni za to, żeby przekazać właściwy obraz Pana Boga. Poprzez swoje zachowanie i poprzez swoje życie, poprzez to, jakich dokonują wyborów, jak żyją, jak na co dzień żyją Ewangelią. I to jest kolejna kluczowa rzecz, że na tyle, na ile my będziemy umieli rzeczywiście być tymi, którzy pokazują prawdziwego Pana Boga, Swoim życiem, ale też prowadzą, czy sięgają po lekturę Pisma Świętego, czy po jakąś inną lekturę. Na tyle, na ile umieją pokazywać prawdziwego Pana Boga, na tyle rzeczywiście prowadzą młodych do Pana Boga. Na tyle rzeczywiście pokazują im, że wiara, odniesienie do Pana Boga, modlitwa, Ewangelia, że to rzeczywiście daje człowiekowi szczęście, że to rzeczywiście prowadzi do świętości i że to jest droga także dla nas, także na teraz, w tych wymagających czasach, także w tych okolicznościach i w tym miejscu i w takim powołaniu, w jakim Pan Bóg nas stawia. Zapraszam teraz do modlitwy i to jest kolejna część tego naszego spotkania. Modlitwy, w której będziemy polecać te wszystkie małżeństwa, które przechodzą trudności. Modlitwy za nasze rodziny, modlitwy za małżeństwa tej parafii, tego dekanatu. Modlitwy także, w której będziemy przepraszać Pana Boga za to wszystko, co dzisiaj dzieje się z rodziną i za to wszystko, co złe jest i co dzieje się w rodzinie. Niech zatem ta nasza modlitwa, ufna modlitwa, taka szczera modlitwa pomaga nam także przed obliczem Pana Boga uczyć się na nowo nadziei i też nasze serca napełniać tą nadzieją, która jest darem od Pana Boga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.